Cześć widzowie, tutaj Vooodeczka przez 3. Nie dziwcie się, dlaczego jest taka kamera, bo nie, że się popsuła, ale taka dziwna jest. Nie dziwcie się, że będą moje palce na klawiaturze. Że je może zobaczycie, ale witajcie w Teardown. Hej, dobra, to jest pierwszy kanał, ale nie, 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 nie rozłączajcie się. Jak coś złego powiem, nie rozłączajcie się. To jest pierwszy kanał z, no jakby to powiedzieć, z grom. No właśnie, i mamy nową rzecz, jetpack. Czekajcie. Widzowie, trochę kamera tak dziwnie robi, ale no to nie jest dziwne. Moim zdaniem nie jest dziwne. Trochę kamera jest taka dziwnie po prostu. No wiecie, trochę muszę tak długo robić. O, nawet było napisane. To jest w ogóle jakaś nowa mapa, bo włączyłem ją i no wiecie, no. Zacząłem tą mapę i chciałem ją włączyć. No i to tak wygląda. Wiem, nie dziwcie się, czemu mam na klawiaturze ręce. Możecie dodać w komentarzach. Możecie dodać w komentarzach, dlaczego mam. Oj, co tu się stało? Chwilę, co to było? Nie wiem, czy to nawet było. Ale dobra. To ruszamy, no to rozwalamy najpierw to. O. Ej! Mocniej uderz. Ach. No nie działa. A to co to? Banalnie to wyszło.
Zróbmy tak, ała. Dobra, widzę. O! Jesteśmy na dachu. A chcecie przejechać windą? To zapraszam do domku. Stealdown jest fajne, co nie? To jest na drugim piętrze? Czy ktoś się włamał do mojego serweru? No, dobra, przejedźmy się windą. A no tak, przecież ona jest. Okej. Dziewczyny kanałami czy chłopacy kanałami? Co wybieracie? Dziewczyny kanałami czy chłopacy kanałami? No, ja bym chyba wolał dziewczyny kanałami, ale niech będzie. Będzie tak, ale tak naprawdę nie są kanałami. No otwierajcie się! Nie dziwcie się, czemu jest po angielsku, bo w każdej grze jest po angielsku. Czasami mi będzie się lagować i wtedy będę musiał wyłączyć grę. Ale to nieważne. Pobawimy się w rozwalanie? Oczywiście, że tak. Pobawimy się w rozwalanie rakietami, ale najpierw muszę zjechać na sam dół, żebym zeszedł i w ogóle coś rozwalił. Otwieracie się. Dobra. Coś dobrego jest? Posłuchajmy radia.
There is no place I'd rather be than right here next to you.
Nie fajne było. A co tu mamy? A, no tak, mieliśmy się pobawić rozwalanie. Chyba na rozwalaniu skończymy filmik. To najpierw trzeba coś porozwalać. A, dobra. To jest chyba paliwo. Wybierzmy se. Nie! Właśnie to.
Fajnie jest, nie? Jestem jakimś demonem chyba w tej grze. Nie no, żart, są lepsi rozwalacze. Niektórzy to nawet z bomby atomowej rzucają. Powoli są lagi. I za chwileńkę skończymy odcinek. Tylko sobie rozwalimy tutaj. Przepraszam, widzę, że tak krótko znaczy. Ale no musiałem. To widzowie. Chcecie, żeby już było na tyle? No chyba tak. Dobra, to. Pa, pa. A zaczekajcie. No właśnie. Nie, a to znaczy, jak wam się podobał odcinek, możecie zawsze zostawić lajka i łapkę w górę i dzwoneczek. Nie będę wam mówił o wszystkich rzeczach. Dodajcie do komentarzów, czy jestem najgorszym bandytą, to znaczy najlepszym bandytą, który rozwalał w okolicy domy. To pa pa!